Siemanko, jestem po przeróbce wody. Do tego momentu tutaj główny zawór, tamtego raczej nie ruszam, staram się nie ruszyć, no bo to różnie bywa. Tutaj założyłem już jakiś czas temu główny zawór do chałupy, później jest zawór antyskażeniowy, zwrotny, śrubunek i tu już jest nowa instalacja. Z jednego filtra, który był, jest założony potrójny, sznurkowy, piankowy i tutaj albo będzie odżelaziający, albo zmiękczający. Zobaczę, co tam jeszcze. Zawór do wymiany filtrów. Zamykam między zaworami. Mogę sobie teraz robić. Tutaj są odpowietrzniki. Odpowietrzam, spuszczam ciśnienie w obiegu. Pod te czachy obudowy filtra podkładam wiaderko, każdorazowo wykręcam i wymieniam. Przez to, że mam dwa ciśnieniomierze na wejściu i na wyjściu, jeżeli będzie na wyjściu duża różnica, dużo mniejsze ciśnienie, no to wiadoma sprawa, że filtry są zabite i należy je wymienić. Tutaj przed filtrami jest trójnik, woda na ogród. Raz, że nie syfi niepotrzebnie filtrów, a dwa, na ogrodzie nie potrzeba wody aż tak oczyszczonej. I tutaj jest poza filtrami nitka na chałupę. Rury jeszcze do podwieszenia na uchwytach, do opatulenia otuliną, do wklejenia. Ta jedna płytka, teraz już jest miejsce na to. To samo tutaj do otulenia. Tu jeszcze muszę podwiesić. Dwie rurki sobie zlutowałem kawałkiem blaszki. Przeciąłem jakąś większą średnicą rurę nożyczkami, wyprostowałem na dwa młotki. Zlutowałem sobie, żeby to nie chodziło, bo dość daleko tam jest kolano i tutaj wychodzi rurką. Nie chciałem robić na takich kolankach mosiężnych, bo tutaj musiałbym i tak, i tak zastosować przedłużkę. A jak jest to wszystko wylutowane od końca do samego gwintu, no to jest to myślę, że bardziej szczelne. Tutaj po prostu po tych cegłach położę kawałek perforowanej blachy, przykotwię sobie to do cegły. Tutaj na środku wkrętem czy dwoma złapię, żeby jedno z drugim nie chodziło.
Powtarzam się, otulina. Lepiej tutaj buduje ścianę. Kontynuuję w tym momencie regipsem, żeby to jakkolwiek szybko poszło. Tam będzie takie okno rewizyjne do dostępu pod wannę w tym miejscu. Wanna będzie podłączona wężami, żeby tam był dostęp do syfonu. Tam gdzieś jest odpływ, nie pamiętam, tam gdzieś jest odpływ, żeby był dostęp do syfonu i do tych króćców. Od tamtej strony, od kotłowni będzie po prostu dostęp przez ścianę. I tak, tu jeszcze muszę kawałek rurki dołożyć, zrobić odpływ. Przez to też, że rury poszły tam z tyłu głęboko, no to tutaj śmiało teraz jeszcze zmieszczę kolanko. I tak, gdzieniegdzie pianą przyłapię później po otuleniu, żeby te rury nie tańczyły. Bo jak się puści wodę dużym ciśnieniem, no to rury tańczą i tarabanią. Żeby tak się nie działo, no to gdzie niegdzie chwycę to pianą. Nie będę tutaj wszystkiego tynkował, bo myślę, że nie ma to najmniejszego sensu. Jedna, druga, trzecia, może czwarta płyta GK w tym miejscu. Też dlaczego tak głęboko schowałem? No bo ja już teraz wiem, że to nie będzie docelowe. No nie będzie wyglądało docelowo tak to pomieszczenie kiedyś, jak będę chciał to wykuć. Może zostanie stelaż, żeby tutaj zmieścić dwa regipsy tylko na stelażu, a tam będę po prostu płytki kleił na ścianę, bezpośrednio na ścianę. Tego tak głęboko. Jeszcze do przeróbki mam grzejnik, ale nie chcę się teraz za to zabierać. No skończyłem. W starym roku skończyłem wodę. Udało się. Udało, nie udało. W tydzień miałem wszystko ogarnąć, ale wiadomo jak to bywa. Także tak, wszystkiego dobrego w nowym roku. I wszystkiego dobrego w nowym roku. Cześć!